Cześć, tu Michał. Niedawno zacząłem serię o hipotermii i dzisiaj chciałem powiedzieć coś na temat książki, na którą natrafiłem kilka lat temu, jak zaczynałem się interesować morsowaniem. Jest to Hipotermia podtytuł, podtytuł Kliniczne aspekty wychłodzenia organizmu. Jest to książka, która została wydana przez Uniwersytet Jagielloński i znajomy ratownik medyczny powiedział, że jest to taka Biblia dla ratowników medycznych właśnie pod kątem ratowania ofiar hipotermii. No i ostatnio mówiłem o tym, że są trzy stopnie hipotermii, natomiast w tej książce można znaleźć jeszcze informację o czwartym stopniu. Jest to moment, w którym ustaje krążenie. I to, co jest interesujące w tej książce, między innymi, to to, że jest taka zasada wśród ratowników medycznych, że człowiek nie jest martwy, dopóki nie jest ciepły i martwy. Co to oznacza? To oznacza, że najpierw trzeba spróbować przywrócić normalną temperaturę ciała i przywrócić funkcje życiowe, a dopiero później można stwierdzić zgon, jeśli to faktycznie się nie udało. Bo okazuje się, że wiele razy stwierdzono zgon pomimo właśnie próby przywracania tych czynności życiowych, a mogło się okazać, że wiele z tych zgonów mogło być, mogło być, mo-, można było ich uniknąć. Troszkę przestało wiać. W książce jest między innymi taka informacja, że między dwa tysiące dziewiątym a dwa tysiące trzynastym rokiem z powodu hipotermii zmarło tysiąc dwieście, około tysiąc dwieście osób. Natomiast około połowa z nich miejsce zgonu było w szpitalu. I to oznacza, że te właśnie zgony traktujemy jako takie, które możliwe były do uniknięcia. Czyli jeśli wprowadziliśmy odpowiednie leczenie, odpowiednie zapobieganie, wtedy mogliśmy uniknąć właśnie tych zgonów. W tej serii o hipotermii będę wyciągał właśnie z tej książki różne ciekawostki i sposoby, żeby przynajmniej mniej więcej zorientować się, co trzeba zrobić, czego nie można robić, żeby jak najbardziej zwiększyć szanse na wyratowanie ofiary hipotermii. No i na koniec zagadka, jaka była najniższa temperatura rdzenia, czyli tej krwi, która przepływa przez serce i mózg, z której udało się wyratować człowieka bez uszczerbku neurologicznego. Dajcie znać w komentarzu, jaka jest wasza odpowiedź, a odpowiedź znajdziecie w następnym wideo. Dzięki za obejrzenie i pamiętaj, morsuj z głową. Cześć!